Witam Państwa. W tym filmie powiemy sobie o dostosowaniu widoku wprowadzania transakcji do własnych potrzeb. Aby tego dokonać, musimy sobie najpierw powiedzieć, jak PriceBook, jak okno wprowadzania jest zorganizowane. Już wspomnieliśmy w jednym z poprzednich filmów, że podstawowy widok jest podzielony na kategorie, które możemy sobie zwijać pojedynczo, rozwijać i w ten sposób możemy w nich wprowadzać transakcje. Jest to adekwatne do tego, co mamy w wyszukiwarce, czy także w szczegółach transakcji. Możemy ten widok także przykład przedstawić w zakładkach, wtedy każda zakładka odpowiada kategorii i to jest jakby podstawa, podstawa wprowadzania, podstawa pracy z wprowadzaniem. Istnieje możliwość właśnie zdefiniowania innego widoku na, działającego na innych zasadach. W tym celu musimy skorzystać z konfiguratora widoku. Konfigurator widoku jest nam także potrzebny do tego, żeby ustalić widoczność, kolejność pól, przy czym kolejność pól, czyli kolejność, w, jaką, w jakiej widzimy pola, nie dotyczy widoku właśnie, w którym, który, w którym mamy kategorię. W tych widokach możemy ustawić tylko widoczność, już to Państwu właśnie pokażę. Konfigurator widoku działa adekwatnie do konfiguratora widoku kolumn w tabeli. Mamy do tego, dlatego dwa przyciski tak naprawdę w ramach jednej, jednego komponentu. Gdy naciśniemy na dole, możemy wybrać z dostępnych widoków. Gdy naciśniemy u góry, otwiera nam się okno konfigurowania takiego widoku. W tym momencie kliknijmy sobie przycisk Dodaj. Tworzy nam się nowa konfiguracja. Nazwijmy ją na przykład test widok, widoku wprowadzania. I co my tutaj mamy dostępne? Możemy w ramach definicji, podobnie jak to było w definicji pól związanych z, z kolumnami w tabeli, możemy sobie wskazać klasę, którą chcemy widzieć. W tym celu możemy się posłużyć opcją oznacz pozycję klasy. Klikając w wybraną klasę transakcji, podświetlają nam się pola, które są wymagane przez tę klasę. Wszystkie pola, które mają tutaj czerwoną kropkę, są wymagane przez tę klasę. Możemy teraz te pola sobie przeciągać, tworząc własny widok. Dochodząc do momentu, w którym tak naprawdę jesteśmy właśnie w tym miejscu, mamy dane dotyczące lokalizacji. Musimy pamiętać, że żeby wprowadzić lokalizację niższego rzędu, powinniśmy też mieć możliwość wprowadzenia lokalizacji wyższego rzędu, bo tak to pole nie będzie działało. Czyli żeby wprowadzić gminę, potrzebujemy powiat, więc nawet jeżeli chcemy mieć powiat ukryty, to musimy go tu wprowadzić. I żeby wprowadzić powiat, powinniśmy mieć województwo. Po takim przeniesieniu informacji, powiedzmy, no, poniżej sobie wstawimy jeszcze tą datę naszą transakcji, cenę netto i kupującego. Tak skonfigurowany widok Pokażę Państwu, jak działa. Po kliknięciu przycisku OK i wybraniu tego widoku z listy, widzimy, co się stało. Tak naprawdę nasz, nasza kolejność nie miała za bardzo znaczenia, gdyż wszystko jest poukładane w kategoriach. Widzimy tutaj, że wszystko jest poukładane w ten sam sposób, przy czym jest zachowana widoczność. Dlaczego pokazywaliśmy województwo, powiat i gminę, jak powiedzmy chcieliśmy tylko miejscowość i obręb? Dlatego, żeby dało się miejscowość i obręb wybrać z listy, ponieważ niewybranie kryteriów powyższych powoduje zablokowanie albo powoduje to, że nie jest wczytana lista po prostu miejscowości. Teraz jak zmienić ten widok w widok, który zachowuje kolejność ustawień? Przechodzimy sobie z powrotem do konfiguracji widoku. Mamy ten widok nasz zaznaczony, który, w który wprowadzaliśmy i trzeba zmienić rodzaj widoku. Rodzaj widoku widzimy, tutaj mamy kategorię i mamy teraz listę pól. Klikając w listę pól i zatwierdzając to przyciskiem OK, program zmieni nam naszą, nasz cały widok wprowadzania w listę pól, który wybraliśmy. I tak mamy tutaj już zachowaną kolejność wszystkich pól w takim, w takim samym, w, ta, w takim samym układzie, jak to zrobiliśmy. Co jeszcze jest bardzo ważne na temat widoku wprowadzania. Wspominaliśmy w poprzednim filmie o menadżerach, jak zachowują się menadżery w ramach takiego widoku. Przejdźmy sobie do widoku wprowadzania i odnajdźmy pola menadżera. Mamy trzy pola menadżera, które bardzo łatwo namierzyć, o tym też już mówiliśmy, po ikonach. Jeżeli mamy menadżer działki, mamy do, do dyspozycji takie prostokąty symbolizujące działkę. Zabudowania to taki sześcian symbolizujący bryłę budynku i drogi to po prostu kawałek paska biegnącego w poprzek ikony symbolizującego drogę. Jak to działa? Po przeniesieniu na przykład jednego z, jednego z pól zabudowań gdzieś tutaj w środek, powiedzmy za miejscowość, sobie to ułóżmy, instalację mamy i kliknięcie OK, program zmieni nam widok i wstawi nam menadżer właśnie w tym miejscu z instalacjami. Co jest bardzo ważne, w ramach menadżera nie mamy możliwości sterowania kolejnością. Menadżery są poukładane już logicznie i teraz przenosząc drugie pole menadżera w, w dowolne już miejsce, powiedzmy w to, nie wstawi nam się w tym miejscu kolejny menadżer. Ten mena-, ten menadżer będzie tak naprawdę w miejscu pierwszego wywołania pola jego e, wystąpienia w konfiguratorze, co możemy tu zobaczyć. Instalacje. Instalacje są między miejscowościami a obrębem. Widzimy to tutaj, między miejscowościami a obrębem. Natomiast na końcu, na końcu naszego e, wprowadzania nie ma nic, co jest związane z tym samym menadżerem.
To jest bardzo ważna jakby konfiguracyjna uwaga i umiejętność, że po prostu pola menadżera później, jeżeli jest wstawione pierwsze, możemy w dowolnej kolejności wstawiać w dowolnym miejscu. One są wstawione w, w miejscu pierwszego wywołania pola danego menadżera. Co więcej, widzimy tutaj, że mamy pole konstrukcja, ilość kondygnacji i instalację. Możemy te pola teraz poprzekładać i widzimy, że przypadkiem tylko była taka sama kolejność, natomiast w tym momencie mieliśmy układ konstrukcja, instalację, ilość kondygnacji i ten układ się już nie zmienia. Menadżer nie ma możliwości zmiany kolejności wewnątrz siebie także. Czyli dowolne dodanie pola po prostu powoduje, że menadżer jest wywołany i wskazuje tylko widoczność tego pola. Tak analogicznie można postępować z każdym menadżerem w programie PriceBook. Myślę, że jest to dość, będzie to dość zrozumiałe po pierwszej próbie wykorzystania tego układu. W tym układzie tak samo oczywiście działają oznaczenia pól wymaganych i wszystkie pola wymagane możemy sobie po prostu wskazywać za, za pomocą właśnie przycisku, który, który nam pomaga w tym. Ja w tym momencie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do zapoznania się z kolejnymi filmami.